Zanim rozpoczniemy tutaj czytać z tego 20 rozdziału Księgi Sędziów, chcemy pokrótce tylko przypomnieć, w jakim kontekście ten rozdział się znajduje, gdyż tak naprawdę rozdział 19, 20 i 21 stanowią jedną historię. Tyle, że jest to dosyć obszerny materiał i trudno byłoby to wszystko omówić w trakcie jednego kazania. Stąd patrzymy na te elementy w odrębnych tutaj rozważaniach. Ten 19 rozdział, jak już ostatnio mówiliśmy, jest chyba jednym z takich najbardziej nieprzyjemnych i dramatycznych i tragicznych rozdziałów, jaki w ogóle znajdujemy w całym Słowie Bożym. I ja osobiście sam, początkowo przystępując do tej księgi, zastanawiałem się, czy będę w stanie, że tak powiem, publicznie głosić się z tamtego rozdziału, ale jakoś tutaj przyjrzawszy się tym różnym ważnym, myślę, prawdom, które przez ten rozdział są zwiastowane, odważyłem się o tym mówić w zeszłym tygodniu i zostawiliśmy tutaj tą historię w momencie, kiedy ten zdesperowany Lewita porąbał tą swoją konkubinę na 12 części, rozesłał ją do wszystkich plemion Izraela i mówi do nich: rozważcie to sobie, naradźcie się i rozpowiadajcie. A więc wzywa ich tutaj do jakiegoś działania, wzywa ich do reakcji na to straszne wydarzenie, które miało miejsce w Gibei w trakcie jego podróży z tą konkubiną do domu. I czytamy tutaj w pierwszym wierszu 20 rozdziału: wtedy wyruszyli wszyscy synowie izraelscy i zgromadził się zbór jak jeden mąż, od Dan aż po Beerszebę, także i ziemia gileadzka przed Panem w Mispa. I stawili się przywódcy całego ludu, wszystkich plemion izraelskich w zgromadzeniu ludu Bożego. 400 000 mężów pieszych, zbrojnych w miecze. I z tego, co dalej czytamy, wygląda na to, że chociaż czytamy tutaj wszyscy, najwyraźniej z plemienia Beniamina nikogo tam nie było. Chociaż ten Lewita rozesłał do wszystkich plemion, a więc również do tego plemienia, najwyraźniej z kontekstu tutaj całego tego rozdziału wydaje się, że nikt z Beniamina nie przyszedł na to zgromadzenie.
Wiersz trzeci. To też Beniaminici usłyszeli, że synowie izraelscy pociągnęli do Mispy. A więc tutaj widzimy przynajmniej pośrednio, że oni tylko słyszą o tym. Nie czytamy, żeby jakąś delegację tam wystosowali. Synowie izraelscy zaś mówili: powiedzcie, jak mogło się stać to bezprawie? I odezwał się mąż Lewita, mąż tej zamordowanej kobiety, w te słowa. A więc tutaj mamy jego krótką relację tych wydarzeń, które opisane są bardziej szczegółowo w 19 rozdziale. Przyszedłem do Gibei, która należy do Beniaminitów, ja i moja nałożnica, aby przenocować. I powstali przeciwko mnie obywatele Gibei i otoczyli we wrogim zamiarze dom w nocy, chcąc mnie zabić. Moją nałożnicę zaś zgwałcili tak, iż umarła. Chwyciłem więc moją nałożnicę i pokrajałem ją na kawałki i rozesłałem ją poprzez wszystkie pola dziedzictwa izraelskiego, gdyż dopuścili się czynu haniebnego i ohydnego w Izraelu. A więc tutaj widzimy, że ta jego relacja troszeczkę odbiega od tego, co czytaliśmy w 19 rozdziale i być może jest to po prostu takie streszczenie tego, co on powiedział. Być może tutaj jego relacja była bardziej bliska temu, co rzeczywiście się wydarzyło, albo po prostu on tak ją przedstawił tutaj. Troszeczkę jak gdyby siebie tutaj chcąc pokazać w lepszym świetle. I z jednej strony tych Beniaminitów, nie wiem czy w gorszej, czy jak gdyby zarzucając im troszeczkę coś innego niż tam się wydarzyło. A więc widzieliśmy, że tam nie było przynajmniej otwarcie jakiejś próby zabicia tego człowieka. Oni raczej chcieli z nim sobie poigrać i dopuścić się tego grzechu homoseksualnego. Natomiast on tutaj to przedstawia, jakoby nastawali na jego życie i chcieli go zabić. I jak gdyby tutaj też nie mówi o tym, że to on tą nałożnicę do nich wypchnął, tylko po prostu wszystko im przypisuje, że oni ją zgwałcili tak, iż umarła. A więc tutaj w tej jego relacji on tak niewinnie wygląda. Jak widzieliśmy tu ostatnio, wcale tak nie było. On był częścią tego wszystkiego, co tam się wydarzyło.
Otoście wszyscy tutaj synowie izraelscy, więc wypowiedzcie się i radźcie. I powstał cały lud jak jeden mąż, mówiąc: nikt z nas nie pójdzie do swego namiotu i nikt nie wróci do swego domu. Lecz teraz tak postąpimy z Gibeą, że przeciwko niej wystąpimy, jak wskaże los. Weźmiemy 10 mężów ze 100 we wszystkich plemionach izraelskich. 100 z 1000, 1000 z 10 000, aby dostarczyli żywności dla ludu zbrojnego, który ruszy na Gibeę w Beniaminie za tę ohydę, jaką popełniono w Izraelu. A więc widzimy tutaj, że oni, wysłuchawszy tego Lewity, zbadawszy sprawę, dochodzą do wniosku, że to zło nie może ujść bezkarnie. Muszą coś z tym zrobić. Jak widzimy tutaj, przygotowują się do takiej poważnej militarnej ofensywy. Gromadzą ludzi z każdego plemienia i jednocześnie myślą o zaopatrzeniu tego całego wojska w żywność, a więc nastawiają się tutaj na taki dłuższy, poważniejszy konflikt. To, co tutaj też jest ciekawe, to powtarzane kilkakrotnie to stwierdzenie, że oni są jak jeden mąż, są wszyscy tutaj jednomyślni. Jak widzieliśmy w całej tej księdze, każdy robi to, co jemu się podoba. Każdy robi to, co jest słuszne w jego oczach. I widzimy tutaj takie brak tej jedności. Widzimy brak jakiegoś takiego wspólnego działania w tej księdze, ale każdy gdzieś tam robi, co uważa. I w zasadzie do tej pory widzieliśmy tylko w jednym przypadku, kiedy się zebrali razem, aby Samsona schwytać. To tam była jakaś jednomyślność. I oczywiście za przywództwem tych sędziów widzimy, że tam też jakaś pojawiała się iskra jednomyślności, przynajmniej w jakimś jednym plemieniu albo w kilku pobliskich plemionach. Natomiast tutaj widzimy, że cały Izrael, jak jeden mąż gromadzi się i są jednomyślni co do tego, że trzeba zająć się tym grzechem i trzeba potępić to zło i nie można tego zostawić tak jak jest, nie można tego puścić płazem. Tak więc zebrali się wszyscy mężowie izraelscy przy tym mieście zwarcie jak jeden mąż. Potem rozesłały plemiona izraelskie mężów do wszystkich rodów Beniamina z takim orędziem. Co to za bezprawie zostało u was popełnione? A więc znowu widzimy tutaj, że nie rozmawiali o tym na tym zebraniu ogólnym. Najwyraźniej nie było tam Beniaminitów, bo wtedy z nimi mogliby z tymi przedstawicielami o tym porozmawiać i zadać im wprost to pytanie, co się stało, co teraz zamierzacie z tym zrobić, ale widzimy, że wysyłają do nich posłów.
Wydajcie teraz tych mężów, ludzi niegodziwych, którzy są w Gibei, a zabijemy ich i usuniemy zło z Izraela. A więc tutaj, jak widzimy, postawili im takie proste ultimatum. Wydajcie tych, którzy dopuścili się tego zła. To zło musi być ukarane, musi być oczyszczone. I to było zgodne z tym, co Księgi Mojżeszowe mówiły. Było to zgodne z prawem, które Bóg im dał. Natomiast, o dziwo, Beniaminici nie chcieli wysłuchać głosu swoich braci, synów izraelskich.